Dzięki determinacji i wysiłkom też, powiedzmy, pani Ewy, są takie ośrodki jak ten tutaj, gdzie rzeczywiście ta forma, że opiekun może być przy pacjencie, to bardzo dużo daje, ponieważ raz, że my możemy się nauczyć opieki nad takim pacjentem tutaj w takich warunkach, w takim inkubatorze powiedzmy, gdzie jeszcze mamy zabezpieczenie ze strony personelu i powoli się wdrażać, a dwa, dla pacjentów ta obecność osoby bliskiej jednak przez ten 24 godziny na dobę też jest bardzo istotna w tym procesie, w procesie wybudzania i powrotu do zdrowia, bo to chodzi o głos, o dotyk, o taką bliskość. I dobrze, że właśnie są ośrodki, w których jest taka możliwość pobytu opiekuna razem z pacjentem. Tak jak tutaj i to, że jest to też w ramach środków tutaj publicznych możliwość taka. Także to jest bardzo istotne i dużo dla rodzin wszystkich pacjentów znaczy.